Kolędowanie z góralami w Disco Polo Music.
No to jedziemy, panie Staszku.
Zaprosimy Was do wigilijnego stołu.
Ja za wami, jak za prawdziwymi zbójami się mocno stęskniłam.
To gorące ciepłe.
Opowiemy o ludowych zwyczajach i obrzędach.
O nie! O nie!
Pośpiewamy na góralską nutę. Łączy nas muzyka spod samiuśkich Tater. W Wigilię o 11 w Disco Polo Music.
O nie! Nie!
Święta Bożego Narodzenia to szczególny moment w życiu każdego z nas.
Nie!
To święta pełne radości oraz duchowych przeżyć.
O nie! Ale to nie!
Rodzina zbiera się przy wspólnym stole, by cieszyć się swoją obecnością, śpiewać kolędy i składać sobie wzajemne życzenia.
Ale to nie chcę kąpać.
Jest to również czas przemian i przemyśleń.
To najpiękniejszy okres w roku.
Cieszymy się, że również w te święta będziemy z Wami.
Zapraszamy na świąteczne wydania Disco Polo Live. W święta spotkamy się z Wami wyjątkowo o godzinie 15.
Marta Leleniewska.
I Marcin Kotyński.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia.
Pierwszy dzień świąt z Disco Polo Music.
Pierwszy dzień świąt.
Święta Bożego Narodzenia to szczególny moment w życiu każdego z nas.
To święta pełne radości oraz duchowych przeżyć. Cieszymy się, że również w te święta będziemy z Wami.
Disco Polo Live w święta spotkamy się z Wami wyjątkowo o godzinie 15.
A o 16 koncert kolęd i piosenek świątecznych z Disco Polo Music. Nastrojowa muzyka i największe gwiazdy.